Cześć wszystkim! Ostatnio mieliśmy z wami challenge, gdzie trafialiśmy do niebieskich kubeczków plastikowych. Ale co zrobić, jak nie mamy niebieskich kubeczków? Wziąć czerwone. <laughs> A teraz na poważnie. Micek dalej nie dzwoni, a nudzić się przecież nie można, nie? Przynajmniej inteligentny człowiek nie ma prawa się nudzić, więc ja się nie nudzę i wymyślam inteligentne gry. Więc załóżmy sytuację, że chcemy zrobić minutowy challenge, a nie mamy plastikowych kubeczków. I co teraz? Pomyślmy, pomyślmy. Będziemy szukać czegoś w kuchni. Lecimy! Trzeba wlać wody. Próba numer dwa. Tak jest! Zwiększamy level. Tak jest! Mamy coraz trudniej. Oj, chyba teraz nie trafię. Dobra, a teraz na poważnie. Znalazłem w domu cztery szklanki. Każdy ma inną średnicę. Kot, chcesz grać ze mną? Czy co chcesz? Czy się nudzisz? Weź się pobaw z demolem. Nie przeszkadzaj, nagrywam poważne rzeczy. Kot załatwiony, więc mamy cztery poziomy, cztery różne średnice. O, to chyba jest większa średnica. O, tak. Cztery różne średnice. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Na każdą szklankę mamy minutę. I pamiętajcie, ja nie jestem na to za stary. Czas start. Mm. Tak, mamy to. Sorry, bez entuzjazmu, ale to jest pierwszy poziom, więc jestem smutny, że aż tak długo to trwało. Powiem wam, że starość nie radość i pamięć jest słaba. Chciałem wam powiedzieć, że mamy cztery poziomy. Za każdy poziom zarobię teraz złoty pięćdziesiąt, żeby mieć sześć złotych i dalej celem jest pączek. Mam nadzieję, że go zjem. <laughs> Muszę go zjeść, muszę go zjeść, muszę go zjeść, muszę go zjeść. Dobra, ale czekaj. Muszę teraz grać. Dobra, lecimy. Poziom drugi. Czas start.
Bang! Tak miało być za pierwszym razem. Pyk, bang, a nie, że pyk, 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 pyk i nic. Dobra, lecimy do poziomu trzeciego. Mamy poziom trzeci, mamy w kieszeni już złoty pięćdziesiąt plus złoty pięćdziesiąt, czyli trzy złote. Lecimy po kolejne złoty pięćdziesiąt. Czas start. Coś tak na nie idzie. Kurczę. Tak! Uh! Mamy to. Mamy cztery pięćdziesiąt. Mogę zjeść pączka. Mam szansę. <laughs> Mamy poziom czwarty. Poziom czwarty jest mega trudny, bo zobaczcie. Ta piłeczka ledwo się mieści. Ale się mieści. Oj, zmęczyłem się. <laughs> Więc znowu mamy całą minutę na trafienie do tej szklanki. I lecę po pączka. Czas, start. Mocniej, ciut mocniej. Kurczę. Nie marnuj piłeczek. Nie tak. Nie tak mocno. Tak. Nie. No, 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 no. Aj! dwadzieścia sekund. Nie! Nie! Skup się, dziesięć sekund. siedem. Nie! trzy sekundy, dwa, jeden, nie! No nie! Znowu! Oh, ale teraz chcę zobaczyć, za którym razem trafię do tej szklanki. Będę siedział do rana, ale trafię w nią. Dobra, lecimy, zobaczymy za którym razem. Beka by było, jakbym z pierwszej by weszło. No dawaj, wejdź.
To może to jest... Nie, no to jest możliwe. Bo ona wejdzie tam. Tam była średnica. Cze? Nie wiem, czy bliżej, czy dalej. Czy bardziej z góry. Nie no, z góry to wejdzie. Tak! Ha! Da się!